Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Foresta. Jak widzicie, seria jakoś jeszcze żyje. Co prawda dzisiaj widzimy się we wtorek, a nie w niedzielę, ale no nie tak wyszło. Chociaż mam dla was nową ciekawostkę. Znaczy nową ciekawostkę, nową rzecz, którą w ogóle odkryłem i wam ją właśnie pokażę na samym początku. Tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie się rozbiliśmy. Bo mianowicie, błądząc ostatnio po YouTubie, ogarnąłem, że yy, możemy zabrać sobie ubranie naszej stewardessy z samolotu. Właśnie idę, idę to po prostu zrobić, bo sprawdziłem to sobie na save, na którym bądź co bądź one odbywało się najwięcej live'ów i po prostu tam sprawdziłem i to faktycznie działa. Nie mam pojęcia, kiedy oni to dodali. Czy to było w ostatnim patchu, czy jak, co, kiedy, jak w ogóle. Zbytnio nie wiem. Ale no, ciekawostka, ciekawostka ciekawa. No, po prostu coś fajnego, bo w końcu możemy coś z tą stewardessą zrobić. Jakkolwiek to brzmi. Więc dobra, szybka rozkmina tylko, mianowicie pod tytułem gdzie, gdzie był w-, nasz wrak samolotu. I można byłoby zacząć odkrywać, e, odkryć większą część tej mapki. Znaczy no tak, no tytuł, tytuł odcinka już no, no jest bynajmniej. Jakoś bez większych e, celów na ten odcinek. No tak, mam trochę strzał. Ym, przydałoby się chyba e, upolować jedynie parę królików, żeby po prostu zrobić sobie e, torby na kamienie, patyki, e, pojemnik, kubeczek, czy jakkolwiek by to nazwać, na zbieranie właśnie e, jagód. E, I coś jeszcze? Bukłak na wodę, ale niego to zrobimy z jelonków. I można byłoby też pomalutku zacząć kompletować pistolet skałkowy, bo trochę dynamitu mamy, więc w sumie będziemy mogli kilka tych rzeczy, kilka tych rzeczy zrobić. Więc no, tak to, tak to wygląda. Foreścik będzie dalej, dalej pykany. Tylko tak, czy tutaj są jeszcze jakieś e, ubrania, czy, ale tak, paliwo wezmę. W sumie można byłoby też pomału się wybierać po, po piłę, bo jednak tych drzewek będę musiał potem kilka pościnać, bo ten obóz jest takim obozem dosyć przejściowym. Znaczy w nim kończyć grę raczej nie będę. Chociaż też nie wiem, to by się zobaczyło.
Bo jednak y, dzień wyjścia mutantów się nieubłaganie zbliża i przydałoby się mieć jakąś no dosyć lepszą fortyfikację niż to, co mamy obecnie. Bo na zwykłe kanibale to, to jeszcze powiedzmy by jakoś tam jakoś tam wystarczyło. Już mi mapę. Dobra, jesteśmy jakoś... Znaczy, mapa w tym momencie za dużo to mi nie powiedziała. Niestety i sam już zbytnio nie wiem, gdzie jestem, chociaż... Mhm, no to, że tak powiem, pobłądziłem ładnie. Bo powinniśmy odbić bardziej w tamtym, w tamtym kierunku. Pokaż mi mapkę jeszcze. Czekajcie, albo nic nowego nie mam zaznaczone, albo po prostu mam za bardzo rozjaśniony monitor. Czego żadna opcja nie jest yy, wykluczona. Jakoś tak delikatnie to jest wszystko narysowane w tym momencie. Dobra, jelonkę na razie ubijać yy, nie będę, chociaż co? Ja wiem, czym to może być yy, yy, spowodowane. Mm. I to było spowodowane tak, jak myślałem, bo włączyłem sobie zaawansowane opcje oświetlenia, żeby po prostu momentami mieć trochę więcej tych F P S-ów. No i przez to w sumie nie widziałem, nie widziałem jak tam mapka, jak tam mapka wygląda. Ale dobra. Tam tego brakuje, no pięć minut gadania. Tylko tak, ten wrak by się przydał, bo nie mamy, nie mamy w ogóle sprzętu do nurkowania. Czemu myślałem, że go mamy? No dobra, teraz jakoś w tym kierunku, chociaż mamy tutaj dwie walizki. No nie pogadzę tymi walizkami na pewno. Też piłeczka tenisowa to nie jest rzecz, którą chciałem w tych walizkach znaleźć. Bardziej, z czego mógłbym się ucieszyć? Bardziej bym się ucieszył w sumie z, nie wiem, z czegokolwiek innego, co by mogło nam się tylko przydać.
Dobra, ma, mamy już nasz y, wrak samolotu. Mamy już nasz wrak i nie wiem, czy w sumie tego odcinka sobie nie wykorzystam. Tylko pytanie, czy ja tam wlecę na górę bez budowania y, schodów, ale chyba widzę, że może być y, ciężko. Może być y, no bardzo ciężko. To jest coś? Nie, dobra. No to co, no to musimy wybudować schody najpierw, żeby się tam w ogóle dostać. Dosyć oszczędnie to będzie trzeba zrobić. siedem siedem bali to są dwa szybkie, szybko ścięte drzewa, które potem ostatecznie tak odrosną. I w sumie będę chciał się postarać się ładnie sobie zapełnić cały notes, mianowicie wszystkie notki i tak dalej. Ok, katanę mam na jedynce. Ok, aloes, on się zawsze przyda. Ok, jeszcze jedna i mamy. Dobra, więc właśnie sobie wyzbieram tutaj wszystkie rzeczy. I zaraz już wam pokazuję, jak, jak, jak ten strój stewardessy w zasadzie zdobyć. No musimy w sumie zrobić to, co z większością tutaj rzeczy, po prostu trzeba to ładnie opierdzielić kataną. Znaczy niekoniecznie kataną, ale... No i widzicie, i w tym momencie mamy opcję, żeby naszą stewardessę oskurować, wyskurować, jakkolwiek, wygarbować w zasadzie, jakkolwiek by to zwać, ubrania. No i mamy, yy, mamy właśnie oto, tylko czekajcie, załóżcie mi, yy, załóżcie mi to moro. I ja już wam to pokazuję. Mamy strój stewardessy. Więc taka ciekawostka w sumie na początek odcinka. Więc yy, tak to wygląda w sumie, zrobimy... No dobra, tak to właśnie wygląda. Strój stewardessy yy, mamy. I myślę, że to jest ten czas, żeby pomalutku zacząć budować coś większego. Znaleźć jakieś dobre miejsce.
Tylko właśnie ze znalezieniem tego dobrego miejsca może być mały problem, gdyż już trochę kończą się e, pomysły. Znaczy może nie pomysły, tyle co takie w miarę dobre lokalizacje, żeby się wybudować. Bo nie przekonuje mnie ta druga wyspa. Znaczy w sumie ona nigdy mnie jakoś wielce nie przekonywała, wolałem zostawać bardziej na tej, na tej pierwszej części. Ale zobaczymy, dobra, w międzyczasie zbierzemy sobie część od pistoletu, no bo jednak pistolet zaczniemy sobie pomalutku składać, trochę dynamitu mamy. Bomb parę również. Więc w sumie to tak. Yy, możecie porzucać swoje pomysły, gdzie możemy się yy, zacząć osiedlać. Dobra, ja wam to jeszcze rzucę pewnie na, yy, na samym początku. Daj mi bombę. Yy, zjadłem leki chyba, nie? Czy co ja zjadłem? No, zjadłem leki. Yy, takie przyzwyczajenie. Dobra, kolej, część pistoletu. Yy, cztery, cztery sztuki amunicji. Tutaj mamy. Tutaj mamy jakąś zwykłą koszulkę, więc yy, w sumie spoko, niech ona tam sobie będzie. Potem ten strój tak będę sobie zmieniał. Mamy panią. Mamy panią kanibal. Tylko czy jest pani sama? Jest sama, więc sobie możemy ją ubić na szybko dosyć. Chyba że pani nie ogarnia zbytnio co się... No pani nie ogarnia zbytnio co się dzieje, więc w sumie dobra. Więc ciebie tam sobie zostawimy. Pani idzie za nami. Dobra, chodź, ubijemy ciebie, już będzie spokój. Dobra, parę hitów przyjęła. Dobra, yy, leżysz? Leżysz. Fajnie. Yy, ile? dziesięć hitów musiałem jej sprzedać, żeby położyć yy, ją samą. Yy, więc co to jest? W większej grupce mogłyby być yy, problemy.
Też w sumie to miejsce jest dobre do wybudowania. Mielibyśmy jeszcze samolot dosyć dosyć blisko. Znaczy samolot. Statek, wrak jego. Mielibyśmy też jaskinię od... Mielibyśmy też jaskinię od sprzętu do nurkowania. Więc myślę, że te okolice na, wybudowa- na wybudowanie nie byłyby takie złe. Chyba... Chyba ktoś znalazł właśnie tamtą... tamtą panią kanibal. Więc no niewykluczone, że będziemy mieli za chwilę jakieś większe tutaj wizyty. Z drugiej strony to miejsce też jest dosyć dosyć fajne. Też, kurczę, prawie w każdym sezonie budowaliśmy się w sumie pomalutku wszędzie. Znaczy pomalutku wszędzie, no budowaliśmy się w wielu jakby miejscach. Dobra, na górze nic nie mamy. Dobra, zjedź mi ładnie. Zjedź mi ładnie na dół. Zapomniałem niestety też, że... Yy, znaczy zapomniałem. Po prostu gram na oryginalnej na oryginalnej barwie i patrzę, to wy nic nie widzicie. Ja widzę minimalnie więcej przez, przez to, że mam po prostu monitor rozjaśniony maksymalnie, więc widzę troszkę troszkę więcej niż wy. Jeszcze i tak nie jest jakoś e, mega dużo. E, I coś czuję, że pomalutku będziemy musieli właśnie znajdować to miejsce, żeby się zacząć żeby się zacząć budować. Dobra, podnieś mi tą notkę, nie wiem, czy ja ją mam. Chociaż w sumie Z tych kon... Yy, nie wiem, czy ja coś słyszałem, czy mi się tylko wydawało, ale z tych kontenerów da się zrobić... Da się zrobić niezłe magazyny. Więc, <laughs> więc w sumie to już wiem, gdzie, gdzie się będę budował. Może to też nie będzie jakaś wielka budowla, ale pod względem taktycznym ona będzie dosyć, dosyć ciekawa. Mam nadzieję tylko, że da się, będę, że gra w ogóle przewiduje taką, taką opcję. Halo, halo, gra, o, o, o. Um, hmm. Czy te drzwi będą działać? To jest właśnie pytanie. I wolę generalnie nie ryzykować. Ja sobie zacznę je tutaj stawiać od powiedzmy tego miejsca gdzieś tutaj. Ok, tutaj zamek mamy do środka, tylko czy... No właśnie, plan jest dobry, chociaż może ten kontener nie będzie... Nie, nie będzie najlepszy. A lepszą opcją może być ten. Tutaj mamy generalnie o wiele więcej miejsca. Yy, dajcie mi to tak, chociaż nie wiem. Nie wykluczam nawet opcji, że po prostu postawię sobie tutaj yy, ostrokół. Dobra, wejdźmy na zewnątrz. No to jednak trzeba... Właśnie, ostrokół będzie chyba y, lepszą opcją, tylko y, nie meble. Ozdoby, ozdoby, małe pułapki. Łodzi to ja nie chcę. Ostrokół. My, on będzie chyba opcją y, najlepszą, tylko jakby się też nie bagował, bo jednak musi on przykryć tutaj całość. Super po prostu.
No, nie współpracują szablony, nie współpracują. Odkryto nowe zwierzę, spoko. No ktoś jest? Nie, dobra. No widzicie, yy, tak to... Ym, tą trójkę sobie usunę. dziesięć bali drewna. I to nawet wygląda. To nie be... To nie jest, myślę, najlepszy projekt, jaki może powstać. Je... Chociaż tak, tutaj na ścianach mogę powieszać. Nie mogę tylko postawić żyrandoli, chociaż to po prostu by się postawiło normalne, tradycyjne, tradycyjne lampy, tak to nazwijmy. Na sadzonki mogę sobie posadzić, czyli mianowicie mamy, czyli mianowicie mamy w zasadzie nasz kolejną, no taką kolejną mniejszą chatkę, która jest ubezpieczona w sumie z każdej strony. Mały, na, mała baza wypadowa? To nie jest głupi pomysł. To nie jest głupi pomysł. I czy my ją zrobimy w tym odcinku? Tak, zrobimy ją w sumie jeszcze w tym odcinku. Ja sobie zacznę jeszcze tylko ładnie y, projektować, żeby to wyglądało. I to będzie pierwszy domek, w którym będziemy mieli łóżko, które zajmie tutaj najwięcej miejsca, ale myślę, że będzie stosunkowo warto. Będzie stosunkowo warto wszystko ogarnąć yy, i zacząć to projektować. Meble, ozdoby, lampy tutaj, te lampy będą w zasadzie podstawą. Lampy te będą podstawą, no bo jednak nie oświetlimy tego w inny, w inny sposób. Parę, parę patyków i w sumie tutaj, tutaj to mamy. Wy, jak to widzicie? Ej, wy w sumie nie widzicie tego chyba aż tak źle jak, jak na początku. No w sumie tak, no księżyc jest, jest najwyżej na, nie na horyzoncie, na zenicie. Nie wiem, nie, nie pamiętam tego akurat, więc tutaj mnie proszę za to y, nie jeść. Bo tutaj tego bo najnormalniej w świecie nie pamiętam. Ja geo, geografem, geologiem czy kimkolwiek z, z ziemią nie byłem, nie będę. Czy wchodzenie do lasu o tej porze jest, ym, jest dobre? Nie jest dobre, ale w sumie to jedyna opcja, żeby co... Jezus Maria, wiedziałem, ja wiedziałem, kuźwa, wchodzić do lasu w środku nocy.
Kuźwa, jeszcze z od dupy strony mnie zachodzą, Jezus, w ogóle. Dobra, mamy trzech. No. Dobra, trochę kondycji mamy. Yy, na górę, na górę, na górę, na górę. Tu trzeba... To trzeba taktycznie wyautować. W ogóle w tym miejscu już nie ma itemków żadnych. Dobra. Yy, koktajl Mołotowa. Ale myślę, że komuś coś zrobię. Ładnie, dobra. Ładnie podszedł. Jakby się koleżanka tak zapalić od, od kolegi nie mogła, ale widzę, że tutaj ee, parę kanibali będzie. Dobra, dwóch podpalonych. Ja mam cokolwiek innego, co mogłoby mi pomóc na dystans. Nie mam... Nie mam łuku, chociaż w sumie mógłbym... Też nie, szmatka. Dobra, mamy podstawowy łuk. Podstawowy łuk oraz... Naprawdę? Mamy podstawowy łuk, trochę strzał, więc myślę, że coś da się zrobić, o ile... Dobra, jedna głowa sprzedana. Yy, wiem, że nic nie, nie widzicie. Kolejny kanibal. Ja to wszystko robię bez, bez zapisu. A ilość strzał mam ograniczoną. Puśćte. Nie, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę coś... Nie mogę coś trafiać w tych kanibali ostatnio. Jakbyście nie mogli się tam powybijać w jakiejś tam, powiedzmy, ilości. Albo chociaż stać w miejscu. Bo w sumie to tak, ja potrzebuję wody, ja potrzebuję się napić, ja potrzebuję się zjeść. Znaczy nie się koniecznie. Dobra. Drugi. Drugi trup. Dobra, yy, kolejne. Yy, dobra, jak tu wygląda? No, noc się nam kończy. Naprawdę, gro?
Dobra. Kolejny leży, chociaż kolejny nawraca. Ile? Dwóch kolejnych. Pięknie, chociaż dobrze, oni... Oni mnie nie widzą. Ile ja mam w ogóle strzału mi zostało? Połowę strzałów. Połowa strzału właśnie poszła. E, jak to wygląda? Jeszcze trochę do, do dnia zostało. Więc po prostu ile mamy? dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. Więc y, skończymy po prostu w tym miejscu. Skończymy w tym miejscu. Y, ja sobie tych kanibali y, popalę, tylko no, z jednym patykiem to ja sobie jakby za dużo ich no zbytnio nie popalę. Odpal mi chociaż to, żebym wiedział cokolwiek więcej. Chociaż dobra, już tutaj. Dobra. Yy, ognisko podstawowe. Yy, strzały. Bo one będą mega potrzebne. Są w sumie mega istotne i w sumie mamy już dzień, więc jest ok. Taki pierwszy, większy atak yy, kanibali to właśnie no w sumie udało mi się przeżyć jakoś. Patrząc na to, ile ostatnio gram w Foresta, w zasadzie jak nie gram, to to jest, yy, nie jest źle chyba. Patrząc, że gram jedynie w momencie, kiedy nagrywam dla was. Bo niestety The Forest już nie jest tytułem, który mnie nie jara. Też nie powiem, jakby coś ciekawszego wrzucili, no to wiadomo, pewnie bym wróciłbym sobie, ogarnął co i jak wygląda. Tylko ja bym chciał sobie dorobić pancerza. I robi się w miarę jasno. Dobra, kolejny, kolejny pancerzyk. No i dobra, i tak to właśnie wygląda. E, myślę, że myślę, że kolejny kanibal tam sobie lata. Ale myślę sobie, że e, już w następnym filmie ujrzycie, e, ujrzycie gotową, gotową bazę wypadową. No to w sumie będzie taka wypadówka. To będzie taka wypadówka. Tak wiecie, jak jestem gdzieś w podróży, wlatuję tutaj, uzupełniam co trzeba e, i po prostu zmykam dalej. Tutaj kolejna jaskinia i nasz bohater pewnie będzie chciał ją sobie e, przeeksplorować, ale na razie to e, trzeba wybudować jednak e, szałas, żeby móc tutaj zapisać grę, a niekoniecznie e, potem latać. E, Liści mamy, patyki się dozbiera. Więc w sumie dozbieramy tylko patyczki. Dozbieramy tylko patyczki i będziemy się, będziemy się żegnać. dwadzieścia ile? No pół godzinki myślę, że myślę, że taka długość Foresta wam tutaj yy, nie przeszkadza, że odcinek wyszedł tak długi. No mówię, na początku był ten strój stewardessy yy, i w sumie on zajął trochę czasu, potem trochę, trochę randomowego latania po wyspie. Trochę kanibali, trochę budowania, więc w sumie taka kwintesencja, kwintesencja Foresta myślę, że była. Dobra. Ja tutaj jednak tych kanibali będę miał dużo. Wypadówka trochę w przypałowym miejscu. Ale chyba, nie no, damy radę. Będzie, będzie dobrze. Ja chcę sobie zapisać. Więc dzięki za uwagę. Tutaj mamy już dzień szósty. O Jezu, ale mikrofon zleciał z wrażenia. Więc dzięki za uwagę. Do usłyszenia w niedzielę. Więc będą dwa odcinki z Foresta w jednym tygodniu. I tyle. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć. I pewnie jakiś streamek wieczorem wleci.